Panie Krzysztofie, ja tak mogę powiedzieć, bo pan jest ode mnie starszy 11 lat. Ja po prostu myślałem tam, gdzie mieszkam, całe te wszystko, że po prostu nie chciałem, żeby ten y, po prostu ta ten mop, ogółem jak to się mówi, pierdolony kurwa, żeby cię on zabierał, bo ty masz swoje mieszkanie, dobrze wyglądasz i masz tak samo, że my się ogółem kłócimy, czy wyzywamy się, ale ogółem jest tak, czy inaczej, jest dobrze i źle, a,
Ale widzisz, pan Bartek powiedział o tobie dużo złych z- słów, tak, Rafał?
Trochę tak.
a co on może na mnie zrobić?
Ale wiesz, to jest trochę też, jak nie pomagają, to niech nie męczą, nie przeszkadzają, nie?
No tak.
A, a czemu ten, jak on w sprawie,
Że ktoś, że ktoś ma bałagan na podwórku, jego podwórko, jego sprawa, no.
Nie no, jaki tu teraz już...
Teraz już nie ma bałaganu właśnie, wiesz.
No, czekamy na trawkę.
no jaką?
Na, jak tu, no, jaku, jaku, ta to rośnie.
Albo na przykład, że ktoś ma trzy samochody sprawne czy niesprawne. Jego sprawa, jego
No właśnie.
No oczywiście, że tak.
podwórko. Może mieć sprawne, może mieć niesprawne. Co to kogo obchodzi tak No.
Ale po ulicy nie jeżdżę.
A to, to przepraszam bardzo, to podziękuj mi za to, że zobaczyłeś mnie tutaj na, ogółem na, na swoim podwórku, że mogłem sobie usiąść.
Krzyśku, to teraz tak na ziemi, tej ziemi się mówi.
A to ogółem,
On powiedz jak Ojciec Święty, on w oblicze ziemi tej.
Tej ziemi.
Tej ziemi, no.
To idzie.
niech ta ziemia będzie wspaniała, cholera jasna.
Lekka tobie.
Lekka. A nawet nie podziękował i tyle czasu mówię.
No, no ja czekaj, on zaraz zbiera się w sobie.
Bo ty nie, nie zeznawałeś, jakbyś zeznawał i dobrze zeznawał, to by tobie podziękował.
Ale ogółem, że mógł przyjechać, że nie wyszło tak jak wyszło, ale mógł podziękować, że ja tutaj przyjechałem, kurwa, tyle pieniędzy, kurwa, a mogłem, kurwa, mogłem, wiesz
No. No, że chciał przyjechać.
Ale panie Wojtku, proszę się nie rugać.
co? Ja chciałem.
Ja to byłem przygotowany, powiem ci szczerze, wiesz.
To zeznawania.
Do zeznawania.
No pewnie, że tak.
Byłem przygotowany jak najbardziej.
Ale to akurat, na, wiesz, twoje zeznania bez problemu, że wiesz.
No widzisz, no. No ja.
Tylko, że sędzina posłuchała opinii biegłej i uznała, że po prostu nie ma sensu ciągnąć tej sprawy dalej, bo jest znowu bez sensu po prostu, nie?
No i nie było potrzeby. No i.
Że to wszystko te bezanonimowe, wiesz, skargi ludzi, maile, bez sensu.
Sędzina rozum... E, Rafał, sędzina
I mio, młotek poszedł, cholera.
Mm. Tak jest.
syna, mego syna,
Marnotrawnego.
Ja,
marnotrawnego, że marnotrawnie pieniądze
Bardzo trafi pieniądze.
Pitbull West Coast.
No.
oddaje na kobiety
B-Square.
Jakie kobiety?
polskie i zagraniczne.
Kurwa, przepraszam bardzo, kurwa, żebym wiedział, to że, żebym nie
To bym nie przyjechał.
To będzie przyjechałby.
przyjechał, a te 1400 zł na te, jakbym po- tam chodził, bym...
Do, do Holandii mógłby jechać na przykład sobie, a przyjechał do ciebie.
No właśnie, co, znów muszę zarabiać.
No.
Kurwa, kasę na święta się zbliżają. A, ja- a pieniążków, kurwa, u mnie mało. Ty myślałeś, że ja mam, kurwa, i nie wiadomo jakie pieniądze. Że miał, to bym, kurwa, wsiadł, kurwa, ten samolocik, kurwa, i przyleciał tutaj do lotnisko, kurwa.
A co trzeba?
Ty, a może samolotem by było taniej? To jest No, myślę, że tak.
1400 Złotych? W obie strony?
Myślę, że tak.
No, jakby dobry bilet kupił, może i taniej by wyszło. No.
No.
Ale mówił, że elektrycznym samochodem jechał. Ty, taksówką.
No dlatego taka cena.
Ale co? co?
Dlatego taka cena.
Powinno być taniej, nie?
Weź ty.
Pamiętaj, ale,
W biedzie, tęsknocie, marnotrawny synu, nie dam tobie głosu, a nie dam tobie głosu.
ale, po... przepraszam bardzo, daj mi, o właśnie, daj mi
No
No, już
posłuchać,
właśnie,
zaczyna się.
Już się
normalne,
ciaśnie
zaczyna.
Tak.
i nie ciaśnie, ba, ba, ba.
o, b, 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 a jak ci chcę powiedzieć,
Właśnie, właśnie. A tak wczoraj cały dzień mógł spać i był spokój, nie?
A jak ty, jak ty chcę
No.
daj, no, cicho bądź.
powiedzieć? Cicho bądź.
No, po kolei.
Ja chcę, ja chcę ci powiedzieć, że
A ja ty tobie też chcę powiedzieć.
Krzysiek,
wysłuchaj mnie, kurwa, cholera jasna.
Wysłuchaj mnie, kurwa, cholera jasna.
To ja nie, do widzenia, ja nie będę kurwa, bo jak ja cię słyszę, że muszę głos podnosić, to się denerwuję i mi to szkodzi.
Z stresa dostaje. No.
Tak.
Co dostajesz teraz? A?
No Wojtek stresuje się.
No właśnie.